Żal duszę ściska, serce boleść czuje, gdy słodki Jezus na śmierć się gotuje. Klęczy w Ogrójcu, gdy krwawy pot leje, me serce mdleje. Pana świętości uczeń zły całuje, żołnierz okrutny powróz mi krępuje. Jezus tym więzom dla nas się poddaje, na śmierć wydaje. Bije, popycha, tłumnie poskromiony, nielitościwie z tej i owej strony. Za włosy targa, znosi w cierpliwości król z wysokości. Zsiniałe przedtem krwią zachodzą usta, gdy zbrojną żołnierz rękawicą chlusta. Wnet się zmieniło płaczliwe wzdychanie serca kochanie. Oby się serce we łzy rozpływało, że Cię, mój Jezu, sprośnie obrażało. Żal mi, ach, żal mi, ciężkich moich złości, dla Twej miłości.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, spotykamy się dzisiaj w tych wyjątkowych okolicznościach. Normalnie w tym momencie powinienem powiedzieć kazanie pasyjne przy pełnym kościele w naszej świątyni, Ale spotykamy się dzisiaj w okolicznościach bardzo dla nas trudnych. I kontynuując te nasze rozważania, rozważania wielkopostne, rozważania przy okazji modlitwy Gorzkich Żali, wybraliśmy taki sposób dokończenia tych kazań pasyjnych, tych myśli, które w tym roku przyświecają naszej wspólnocie parafialnej. Mówiłem już na początku, w pierwszym kazaniu, że Bóg cię kocha. Że Bóg jako pierwszy powiedział tobie: kocham cię. Nie dlatego, jaki jesteś, ale dlatego, że jesteś. Później mówiłem, że naszą odpowiedzią na tą Bożą miłość, na to Boże słowo kocham cię, jest nasz grzech. Jest nasza słabość. Jest najpierw grzech Adama i Ewy, który skaził ludzką naturę, i ciągle nasz osobisty grzech. I to jest nasza odpowiedź. Ale Bóg nie pozostaje obojętny, nie pozostawia nas samych, tylko dalej prowadzi z nami ten dialog. Mówi tobie, mówi mi, kocham cię, mimo tego, że grzeszysz, i dlatego ciebie zbawiam. Dlatego zsyła swojego Syna, aby poniósł mękę na krzyżu dla mnie i dla ciebie. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że zesłał Syna swego jednorodzonego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. I to jest istota naszego chrześcijaństwa, istota naszego życia, istota naszej wiary. To, że Chrystus ciebie zbawił. To, że Chrystus mnie zbawił. I mówię to kazanie dzisiaj w wyjątkowych okolicznościach. Kazanie, słowo o zbawieniu. W wyjątkowych okolicznościach.
I te znaki czasu, których jesteśmy świadkami, mówią Tobie, że w Chrystusie odnajdujesz nadzieję, odnajdujesz pokój i odnajdujesz łaskę. Przede wszystkim tą łaskę, którą On Ci daje, On Ci wysłużył na krzyżu. I przeżywamy ten Wielki Post. Trudny Wielki Post. Ale On musi Tobie i mi uświadomić kruchość życia i zbawienie w Jezusie Chrystusie. To On, to Jezus Chrystus dla Ciebie wziął na siebie krzyż, wziął na siebie cierpienie, wziął na siebie ból, aby z miłości Ciebie zbawić. I taki jest Jezus, taki jest Bóg wobec mnie i wobec Ciebie, grzesznika. Wobec mnie, grzesznika, i wobec Ciebie. Papież Franciszek mówi, że nigdy Bóg nie męczy się przebaczaniem. Że ciągle Tobie chce przebaczać. Ciągle każdemu z nas chce przebaczać. Bo On wziął każdy Twój grzech i zaniósł go na drzewo krzyża. Zaniósł go na Kalwarię. Grzech to niewiara. Grzech to nasza słabość. Grzech to niewola. Mój i twój grzech to niewola. Mój i twój grzech mnie i ciebie zniewala. I co daje Jezus? Przez zbawienie daje wolność. Daje ci nowe życie. Daje tobie i mi życie wieczne. I to jest najwspanialsze, najlepsze. Dlatego ciebie Bóg ukochał, żeby dawać ci ciągle nowe życie, aby ciebie nigdy nie pozostawiać samemu. Bóg pragnie ciągle ciebie zbawiać.
I nawet teraz, w tym trudnym czasie, w tym czasie bardzo trudnym, dla niektórych, który może powodować jakąś nawet rozpacz, strach, to tym bardziej zobacz w Jezusie Chrystusie zbawienie. Zobacz w Nim wolność. Nic innego ciebie nie zbawi. Nic innego mnie nie zbawi. Tylko Jezus Chrystus. I nie bójmy się teraz, tym bardziej teraz, mimo że to jest utrudnione, przyznawać do Boga. Przyznawać do Jezusa Chrystusa, do mojej wiary. Niekoniecznie w kościele, ale w domu, w rodzinie, modląc się, będąc razem teraz. To jest bardzo ważne, aby ten trudny czas tak przeżyć, aby tego trudnego czasu nie zmarnować. Możemy go zmarnować, jasne, ale dalej będziemy niewolnikami. Niewolnikami grzechu, niewolnikami słabości. A Chrystus nam dzisiaj mówi, Chrystus Tobie dzisiaj mówi konkretnie. Wykorzystaj czas, aby być wolnym. Wykorzystaj to zbawienie, które ja Ci dziś daję, aby być wolnym. W żadnym innym imieniu nie ma zbawienia, tylko w imieniu Jezusa Chrystusa. Wielu ludzi chciało być bogami, ale tylko jeden Bóg zechciał być człowiekiem, uniżył siebie, abyś ty i ja mógł się wywyższać. Mógł być w niebie. Mógł dostąpić nieba dzięki Jego zbawieniu. I na ten trudny czas tego krótkiego rozważania o dialogu Boga z człowiekiem, o słowie Boga, odpowiedzi człowieka, znowu słowie Boga. Na ten czas życzę Ci, abyś zobaczył w Jezusie Chrystusie wolność, abyś zobaczył w Nim Zbawiciela, wtedy, kiedy jest to trudne.
Amen.
Od powietrza, głodu, ognia i wojny. Od nagłej i niespodziewanej śmierci. My grzeszni Ciebie, Boże, prosimy.